Dziękujemy za sto subskrypcji. Proszę zasubskrybować jeszcze nas trochę. Papier Pakosław. Pierwszy ulubiony w produkcjach Miliara. Ziemniak Ziemowit jest od nich ojca. A, frytki Filomenki. Jestem ziemniaka, ale to nic, bo jestem od Miliara. Lud to przyjmuje prowadzenie. Jestem od Miliara. Ekipy to więcej. Lila też w Emil... W Alfredzie Masza. Po prostu byłam już trochę też znana. Serek tysiąc wyświetleń bituje. Mm, Patryk, Patryk. Minci, wielki kociak. Alfka, Biedronki. O, szampon od Miliara. Oczywiście Norbert od Alfredo Masza. Bombardiro, Krokodilo od Alfredo Masza. Sami jesteśmy. Prosimy o sto subskrypcji jeszcze kolejnych. Jestem już bituję, bo jestem pierwszym. Pierwszym pluszakiem Miliara ze wszystkich produkciaków. Jestem znany jako drugi od Miliara. No siema, już wszystko przeprowadzę. Szampon Szymon, wszystko was już zaprowadzę. Jestem Filomenki, czwarty z Emilia ekipy. A wy znamy to. Znali, bo marzeń mamy sto. Chcemy spędzić cały dzień. I będzie bardzo dobrze, więc Alfredzie Masza ekipa. Serek to ja byłem pierwszy. Też Patryk znany jako ja. Zostałem z ludzkiem kupiony wraz dwa. Nie, nie walcz o zgody, mam tu demory. Jestem z ekipy Alfredzie Masza. Nie aż tak, ale znany tam jestem. Nie. No kto? Ludmila z ekipy Alfredzie Masza. Jestem z produkciaków już jako czwarta. Norbert. Jestem piąty, ale należy do nie tej grupy. A więc z wszystkimi dajemy czadu i tu śpiewamy o sto subskrypcji, a gdzie jesteśmy pluszaki. Od Miliara Alfreda Masza, od ich ojca. I też ma, znamy to, z nami bawi.
Jestem od Alfredziumasza. Proszę mnie znać. Pewnie jestem Bombardilo Krokodilo. Nie zna mnie nikt. Jestem od matki ich Mincy. Jestem ziemniak Ziemowit. Znają mnie jego ich ojca. Nie ma wszystko. Już zaczynamy i kończymy tą zabawę. Mamy sto subskrypcji. Za to bardzo, bardzo dziękujemy. Każdy z nas jest inny, ale e, nagrania będą z nami jeszcze więcej, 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 więcej. Dobrze. Już skończyliśmy. Ja nie mogę, nie mogłem wytrzymać.